Dzień dobry, cześć Monika, cieszę się bardzo, że się spotykamy.
Dzień dobry, witaj Marysiu, ja również bardzo się cieszę.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o Twoich doświadczeniach z kursu Rok z Ajurwedą. I już wiem z naszej rozmowy przed nagraniem, że tam była jakaś burza decyzyjna przed tym, jak się zapisałaś na kurs. Możesz coś o tym opowiedzieć?
E, dokładnie. Na Ciebie trafiłam właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku, jak zaproponowałaś dwanaście webinarów, które można było oglądnąć, które przeprowadziłaś w ciągu tego dwa tysiące osiemnastego roku.
Mhm.
I rzeczywiście zaciekawiło mnie to i, i oglądałam te webinary i oglądałam, i oglądałam, ale i tak czy tak, no coś, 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 coś we mnie kiełkowało, ale ciągle miałam pewne wahania, tak, a że to cały rok, a czy to w ogóle mi się przyda, no bo to o zdrowiu, ja w sumie o tym zdrowiu już dużo czytam, już, już, już tam jakąś tą książkę o ajurwedzie też już jakąś czytałam, też kuzynka mi coś tam mówiła, no to sobie myślę, no to w sumie to tyle jest w tych internetach, to po co mi kurs, zwłaszcza, że powiem szczerze, że na ten moment też nie wiem, nie, nie miałam jakoś takiej, powiem szczerze, takiej odłożonych pieniędzy na to, żeby w to akurat zainwestować. No i tak właśnie nawet chyba czekałam do chyba do ostatniego dnia, kiedy można się było zapisać, bo dalej się we mnie, że tak powiem, trochę to biło, ale w którymś momencie chyba to tak puściłam i stwierdziłam, dobrze, to idziesz czy nie idziesz.
Mhm.
Jeszcze, jeszcze stwierdziłam, to jeszcze porozmawiam z mężem, jak on to widzi i, i też mi zadał kluczowe pytania, a co to, a co to ci da, czy, czy to będzie coś dla twojego rozwoju, czy to, i to też zadał fajne, fajne pytanie, czy to będzie coś też dla naszego rozwoju, tak, że ja też będę mógł na tym potem skorzystać.
Mhm.
No więc tak.
Mm, piękne pytanie. Pozdrawiamy męża. <laughs>
<laughs> Więc, więc ja, ja wtedy też wzniosłam się na, na wyżyny i stwierdziłam, że absolutnie tak. Myślę, że, że wtedy, jeżeli ja zacznę coś zmieniać, to też się zmieni coś w naszym życiu, no bo mieszkamy razem, jesteśmy razem.
Mhm.
No i wtedy zdecydowałam, okej, idę w to, zobaczę. I potem jeszcze gdzieś mi w tyle głowy zaczęło, zaczęło jeszcze się rodzić takie, takie, takie coś, że a może kiedyś też spróbowałabym być taką konsultantką ajurwedy, ale nie będę nią dopóty, dopóki sama na sobie tego nie sprawdzę.
Mhm.
Jeżeli ja będę przekonana o tym, że to działa na sobie, to, to wtedy, jeżeli zdecyduję się na taką dalszą karierę, w cudzysłowie, to będę, to będę o wiele bardziej przekonująca i będę wiedziała, o czym mówię, bo sama to przeszłam, że tak powiem, na sobie i na, ze swoim, że tak, ze swoim doświadczeniem, czasem bólem, rozterkami i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to też była taka motywacja dodatkowa jeszcze potem już, jak już się już tak już zapisałam na ten kurs, tak? <laughs> Już poszło.
Mhm.
No i jak to? Zmieniło się coś w Twoim życiu i w Waszym życiu?
Yy, tak, bardzo się zmieniło. Yy, nauczyłam męża pić wodę, yy, co myślałam, że mi się nigdy nie uda, ale to jest takie z, z takich bardziej humorystycznych, może i mniejszych rzeczy.
Mhm.
Yy, na pewno yy, zmieniło się, yy, zmieniło się może tak, że na początku też ja do tego kursu podeszłam tak bardzo mocno racjonalnie i zdrowotnie, tak, że ja tutaj się nauczę pić wodę, jeść śniadania, obiady, kolacje, że ja tu, że ja tu przy okazji może schudnę, może tak będę bardziej, bardziej, bardziej lepiej się czuć w swoim ciele, no i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo do tego podeszłam tak racjonalnie i tak mocno stąpając po ziemi i też to tak zaczęłam robić, tak, że piłam wodę, mężowi picie wody.
Mhm. Mhm. Mhm.
Śniadania, ja śniadania, obiady i kolacje już miałam w miarę poukładane, bo, bo to gdzieś tam wcześniej już też czytałam i, i jakieś tam jeszcze przekąski w międzyczasie, ale znowu męża popchnęłam do tego, żeby on, on zaczął y, jakby jeść regularnie i, i to, to w miarę się udaje, chociaż muszę pilnować.
Mhm.
Jeszcze to nie jest nawykiem, jego nawykiem.
Mhm.
Ale co, co najbardziej mnie zaskoczyło, to to, że przez potem już na jakby końcowe te miesiące, które są w, w roku z ajurwedą, to są miesiące już mniej takie mocno stąpające po ziemi, dotyczące tylko fizyczności i ciała, tylko już przechodzą w takie, w takie obszary bardziej relacyjne, emocji, duchowości.
Mhm.
I powiem tak, jak ja przeczytałam, że coś takiego będzie, to pomyślałam sobie, dobra, to te ostatnie miesiące to w zasadzie, to sobie tak jakoś przerzucę, nie?
<laughs> Dzięki za szczerość.
Temat.
<laughs>
<laughs> Jakoś, no to tam dobrze, dobrze, że są, posłucham, spoko, nie? I okazało się, że kiedy zaczęłam, kiedy już przeszłam te etapy dotyczące ciała, tego picia wody i zaczęłam wchodzić w te, zaczą, zaczęły się pojawiać właśnie te obszary do, dotyczące emocji, relacji, duchowości, to nagle się okazało, że mi to akurat w tym momencie niesamowicie pasuje i niesamowicie ze mną rezonuje, że w tym momencie jest to coś, co jest w dan, na dan, właśnie w odpowiednim czasie, że ja to wtedy, że ja to teraz właśnie mogę przyjąć i rzeczywiście to jest coś, na co się otwieram i jestem gotowa.
Mhm.
Ale to było to, było to potem, jak sobie to jeszcze przeanalizowałam, to było to i tak, to, to było i tak początkiem drogi, ale fajnej drogi, bo ja byłam mocno, byłam i jestem, do tego się nie zmieni, mocno taka racjonalna, analityczna, poukładana, zorganizowana i tu nagle duchowość, znaki, intuicja, tak?
Mhm.
Ale o co chodzi?
Mhm.
Ale, ale teraz z perspektywy właśnie nawet tych paru dni, kiedy rok z ajurwedą się zakończył, stwierdziłam, że właśnie po to, po to, po to miałam być w tym roku z ajurwedą, żeby docelowo przez to, że przechodzę najpierw porządek z ciałem, przejść do tego, że się otwieram na to, otwieram to serce, otwieram się na relacje, otwieram się na duchowość i to mi dopełnia, dopełnia to, że jest to ciało, ten duch, to serce i ten umysł, tak?
Mhm.
Więc tutaj to dla mnie właśnie było no, zwieńczeniem tego, co ty mówisz, że to wszystko jest, że najważniejsze jest to, że to jest holistyczne i całościowe, że nie dzielimy się na kawałki, możemy się kawałkami rozwijać, ale potem na koniec robimy tą, tą całość, tak?
Mm. Pięknie to powiedziałaś. Mm, dzięki. Bo to dokładnie tak jest, że po kawałku w każdym miesiącu jeden aspekt, ale jak ten rok się dopełnia, zwłaszcza że kończą go takie refleksyjne lekcje, lekcje, refleksyjne miesiące, też z racji pogody, a tematy w kursie pięknie z tym współgrają, to wyłania się z tego taka nowa jakość, z którą możesz zaczynać kolejny rok.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak jest.
Mm.
I myślę, że też, też to, też ten rok daje taką możliwość, że to nie jest taki właśnie kurs, że nie wiem, trzy dni albo dwa tygodnie i potem się zapomni, no i dobrze, no coś tam było, notatki się tam gdzieś upchnie w tym pudle i może przy przeprowadzce się przypomni, a, a byłam na takim kursie, tak?
<laughs>
A tutaj rzeczywiście ten rok jest taką bardzo mocną mobilizacją i taką motywacją i to, że cały czas się pracuje i to jest, tak jak ty też mówisz, tak, że to, to, nie, to, to nie jest tak, że muszę codziennie odsłuchiwać te lekcje z tego miesiąca stycznia, żeby po prostu, Boże, bo jeszcze więcej muszę pochłonąć, tylko właśnie to, że ja tą lekcję przesłucham i to we mnie ten miesiąc się dzieje, tak?
Mhm. Mhm.
I jakby po tym miesiącu nie było dalej czegoś, tak? Kończyłby się ten kurs, no to ja bym jakby zapomniała o tym, a może by ten nawyk został, może by nie został, ale zaczyna się kolejna rzecz, tak? Która znowu jakby daje kolejny krok do tego, że, że ja znowu coś, coś robię, coś się dzieje, znowu coś się u mnie tam sieje, znowu się, znowu czegoś się uczę, czegoś nabywam i tak przez cały rok, więc ten rok też daje taką szansę bycia, bycia ze sobą i tego, że rzeczywiście to jest mocne, tak, że to nie jest na zasadzie właśnie, tak jak mówię, takiego weekendowego kursiku, tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dla mnie to było ogromne, ogrom, ogromnie fajne, że, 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 ten, że, że właśnie rok, chociaż też bałam się tego trochę, bo myślę, kurczę, jak rok, dwanaście miesięcy z kursem, no ileż można tego samego słuchać, tak?
Mhm. Mhm.
Albo przynajmniej w takim samym duchu. No okazało się, że po pierwsze w ogóle nie tego samego i rzeczywiście ta, ta formuła kursu była idealna, plus jeszcze to i tutaj uważam, że to jest po prostu no mega coś, właśnie to, że kupiłam kurs z tymi konsultacjami, bo też się nad tym mocno zastanawiałam i, i mówiłam, a no przecież inteligentna jestem, no to przecież ogarnę temacik, nie?
Mhm.
Ale potem sobie myślę, nie, nie, właśnie nie, są konsultacje, posłucham, a może się okazać, że jednak będę miała wątpliwości, zawsze warto, zawsze warto to przegadać. I, myśl, i jakby ta różnica akurat w cenie nie była dla mnie aż tak dramatyczna, że stwierdziłam, jak sobie tam policzyłam, stwierdziłam, nie, okej, biorę, biorę to z tymi konsultacjami.
Mhm.
I to też było niesamowite doświadczenie, bo rzeczywiście w ogóle wybór też był ciekawy tej osoby, która została moją konsultantką, bo pierwsze kryterium, które nałożyłam na to, jak będę wybierać konsultantkę, to to, żeby nie była psychologiem.
Mhm. Mhm.
<laughs> Bo ja osobiście jestem psychologiem i powiem szczerze, że gdzieś miałam w tyle głowy, że, że, że oczywiście, że to są jakieś moje tam, że tak powiem, wyobrażenia i jakoś sobie to wymyśliłam, ale miałam coś takiego, nie, jak będę z psychologiem, to mur beton, że będziemy psychologizować.
Mhm.
Nie, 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 nie dam się.
Mhm.
No i właśnie po pierwsze to, że, że nie, nie psycholog, więc trafiłam na Renię, ale w ogóle te konsultacje po prostu, jeżeli ktoś by miał wątpliwości, to, to mówię, że nawet warto po prostu, nie wiem, pożyczyć od rodziny nawet jakąś dodatkową kasę albo się zastanowić, z czego można ewentualnie tam zrezygnować, czy gdzie zaoszczędzić, bo to jest niesamowita pomoc i niesamowita też jest energia, bo rzeczywiście z tymi osobami się fajnie rozmawia, znaczy fajnie, fajnie to jest takie złe słowo, bo chodzi o to, że na początku jest bardzo trudno, bo to są wszystko nowe rzeczy, można sobie przegadać różne rzeczy, trochę rozwiać pewne wątpliwości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czasami też jak już tak człowiekowi brakuje siły, to też te osoby, ta, na przykład z Renią jak byłam, to też dodawała właśnie takiej motywacji. Też jak człowiek się tak czasem zakapućkał, tak, na zasadzie takiej, że kurczę, ale mi to nie wychodzi, nie daję rady, ja, ja chyba nie dam rady.
Mhm.
To, to, to wtedy też były takie, takie słowa od Reni, ale to odpuść. Może to nie w tej chwili, tak? Jak ja miałam na przykład problem z tym, żeby wyjść na spacer. Ja mówię, Renia, no nie dam rady. No po prostu jaki spacer, jak ja tu mieszkam na tej wsi, albo jestem w ogródku, albo jestem, to ja cały czas jestem z naturą, gdzie ja pójdę na ten spacer? A Renia mówi, to odpuść, na razie odpuść, może to jeszcze nie jest, nie jest ten czas, możliwe, że w pewnym momencie to ci właśnie tyknie i wtedy pójdziesz na ten spacer, tak?
Mhm.
No i, i właśnie też to właśnie to, ta, to towarzyszenie w drodze, to bycie obok i takie właśnie poczucie, że ktoś jest, to było dla mnie bardzo istotne.
Mhm.
I jeszcze jedno, bo ja mam jeszcze jedną taką ciekawą, ciekawą rzecz, że ja wiedziałam doskonale, że jak ja nie będę mieć takiej osoby, to ja polegnę.
Mhm.
Bo ja mam, bo, bo miałam, Sama sobie zrobiłam to, to specjalnie, że ja nie polegnę wtedy, jak ja będę musiała co miesiąc w cudzysłowie się komuś wyspowiadać.
Mhm.
<laughs> Tak? Co, co się działo u mnie, co zrobiłam, jak przerobiłam ten kurs, z czym mi było trudno, z czym mi było łatwiej, czy mam jakieś pytania i tak dalej, i tak dalej. Więc ja, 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 ja znałam na tyle siebie, co, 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 co może mi po prostu utrudnić całą tą, ta, całe to przejście, więc się zabezpieczyłam. <laughs>
Mhm.
No.
Mhm. W ogóle zadałam Ci w myślach ze trzy pytania, odpowiedziałaś na nie po kolei.
O.
Cudowne połączenie, nic nie muszę mówić, wszystko słychać.
Aha, okej. <laughs> Super.
Odniosę się do tego, co powiedziałaś na końcu, bo teraz klientki mnie pytają, czy wersja, czy bo one właśnie potrzebują tego wsparcia i która wersja, i dla mnie to odpowiedź jest taka jednoznaczna. Jeśli rzeczywiście czujesz, że potrzebujesz kogoś i to jest warunkiem sukcesu, to wybierz wersję ze wsparciem albo może sobie po prostu odpuść i poczekaj do przyszłego roku, jeśli to nie jest właściwy czas, bo widzę też po Was, właśnie po wszystkich osobach, które były w tym trybie z konsultacjami, że tutaj dużo, niemalże dziewięćdziesiąt procent doszło, przeszło do samego końca.
Mhm. Mhm.
Spośród pozostałych osób jest różnie. Niektórzy gdzieś tam się zatrzymali, inni doszli, inni zamierzają wrócić. Tutaj takie wyniki są bardziej niejednoznaczne, bardziej takie właśnie powiedziałabym życiowe, a tu widać doskonale właśnie, że jak jest ta druga osoba, która swoją obecnością trochę, tak powiedziałabym, zmusza do refleksji, nawet jak nic nie robi, tylko jest pełna współczucia, miłości, otwarta i nieoceniająca, to i tak sama się wyspowiadasz, sama się ocenisz, sama się pochwalisz i sama sobie tam zrozumiesz, co trzeba, co trzeba poprawić.
Mhm. Tak. Tak.
Także to jest rzeczywiście bardzo, bardzo taki chyba istotny czy-, czynnik tego sukcesu dla pewnych osób. Dla mnie zdecydowanie tak jest, więc to ze mną bardzo rezonuje, że jest człowiek, z którym można porozmawiać.
Tak. Dokładnie. U mnie, u mnie było tak samo. No i jeszcze to, że, że no, byłam przeszczęśliwa, że akurat chyba wtedy, jak tak mi się wydawało, że ja z tą intuicją to nic nie mam wspólnego, to chyba wtedy zadziałała.
Tak.
Bo rzeczywiście, jeżeli chodzi o, o ten, o, o akurat o Renię, to, to tutaj, jeżeli, to, to tak nam się to zgrało, że rzeczywiście, może nie, że jesteśmy jakoś podobne, ale rzeczywiście ta energia między nami była bardzo, bardzo fajna i, i bardzo, bardzo ją polubiłam i, i rzeczywiście to też, to też było pomocne, że, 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 że i, i, i lubiała, i, i lubię, i lubiałam z nią rozmawiać i, i czekałam też na te spotkania, bo, bo cieszy, cieszyło mnie to, że znowu porozmawiamy, że, że się zobaczymy i że, i że, i że rzeczywiście porozmawiamy o tym, co się działo u mnie, jak, z czym mi tam było właśnie trudno, z czym lekko.
<laughs> Mhm.
Też czasem poszłyśmy w inne, w inne obszary, ale w danym momencie to też było chyba potrzebne, żeby człowiek coś ruszyć, coś, coś, roz, coś może tak trochę rozmydlić, że, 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 żeby potem dojść do tych takich głębszych i, i poważniejszych tematów, tak?
Jasne. Mhm.
Więc myślę, że Renia tu, tutaj rzeczywiście mega fajnie wyczuwała te, te, te rzeczy i, i podążała fajnie za, za mną idealnie i, i ja, ja po prostu jestem no, zachwycona ty, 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 tym, tym właśnie, tym, tą opcją.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
O.
Tak. Zresztą to, co mówisz, to też bardzo jakby dobrze wyczuwasz to, co się dzieje z drugiej strony, bo jak się zaczynał Rok z Ajurwedą, to um, dziewczyny nie miały jakichś ustalonych celów takich do zrealizowania w każdym miesiącu, tylko z miesiąca na miesiąc spotykałyśmy się razem na takim spotkaniu mentoringowym, żeby porozmawiać o tym.
Mhm, mhm.
No dobrze, wiemy, że jest nawyk taki, więc to nam porządkuje część spotkania, ale czego te klientki potrzebują, gdzie one są, czego innego potrzebują w lipcu, czego innego w marcu, jak podążać też za tym procesem, w którym każda z Was jest, bo tak jak Ty mówiłaś, to ten proces jest różny w ciągu roku, jak rzeczywiście go prowadzić od początku do końca z taką wrażliwością na to, czym teraz można się zająć, a na co absolutnie nie ma przestrzeni, nie trzeba się spinać i nie trzeba się jakoś tam właśnie naginać, bo jest program do zrealizowania, tylko to jest bardziej takie we flow, konkretnie, ale właśnie w takim dopasowaniu się do tego, co się dzieje.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie. Mhm. Mhm. Dokładnie i to też jest, to też jest fajnie, co, fajne, co powiedziałaś o tym, o tym właśnie flow i bez napinania, bo ja na początku rzeczywiście mocno poszłam w, napie-, w napięcie, tak, bo, bo, bo tu woda, tu po prostu cele, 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 ale potem w którymś momencie rzeczywiście Renia mi parę razy mówiła, Monia, ty jesteś przecież taką pitą, trochę odpuść, trochę odpuść, bo po prostu nie, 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 nie nadążysz, tak, więc, więc rzeczywiście tutaj też Renia czasem, czasem mi robiła taki, taki, taką stop klatkę, tak, że Monia, jeśli nie teraz, to przyjdzie to później, spokojnie, to jest proces, każdy jest inny, to nie wszyscy musimy zacząć chodzić w tym samym czasie, tak, więc tutaj rzeczywiście, rzeczywiście było, było, było fajna, fajna pomoc Reni i, i powiem szczerze, że ja się też zmieniłam przez ten cały rok i, i, i powiem w ogóle dla mnie było ogromnym zaskoczeniem, jak w, te, w tym, w, te, w tym roku, no w ubiegłym już roku na Wigilię składaliśmy sobie życzenia i jak to się mówi, żona brata mojego męża, z którą się bardzo, w sumie może nie bardzo rzadko, ale rzadko się widujemy tam przy okazji urodzin i tak dalej, składa mi życzenia i mówi, i mówi mi tak, życzę ci, życzę ci powodzenia i takiej dobrej energii na, na, w tej drodze twojego rozwoju, bo widzę, jak się zmieniasz, nie?
<laughs> Mhm. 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 Mhm.
Ja, ale jak?
No jak? Skąd ona to wie? Jak nawet jej chyba nie opowiadałam, że ja w jakimś kursie jestem czy coś.
Tak.
I ona mi tak mówi i mówi, że widzi, że, że, że widzi, że się zmieniam, że widzi ten mój wzrost, że widzi tą moją inną, inne podejście, że jestem spokojniejsza, taka tak inaczej, bardziej uważna, taka, taka inna po prostu. Więc, więc stwierdziłam, wow, to nawet widać na zewnątrz. <laughs> A ja myślałam, że to tylko takie moje.
Mhm.
<laughs> A to jednak idzie, idzie w świat, tak?
Mhm.
No bo, no bo idzie energia, która, którą się tam popra- przepracowało, tak? Więc, więc też to jest dla mnie no, niesamowite i bardzo, bardzo się z tego cieszę, bo też to jest, jest to nie tylko dla mnie, ale widzę, że też osoby w moim otoczeniu rzeczywiście to zauważają i też widzę ich zmianę, tak? Widzę, jak, jak potem inaczej ze mną reagują, ze mną rozmawiają, też widzę, że one się uspokajają, jak ja z nimi rozmawiam w taki, a nie inny sposób, więc to też jest no, niesamowite, a wydawałoby się, że to taki kursik o zdrowiu.
Mhm. Mhm. <laughs> No właśnie, tym bardziej się cieszę, że się mamy okazję spotkać, bo, bo ja mam zawsze, jak, jak się otwierają zapisy na kurs i tworzę stronę zapisów, stronę sprzedażową, to zawsze mam taką, to, to jest dla mnie wyzwanie, jak powiedzieć tym wszystkim dziewczynom o tym, co je czeka.
Mhm.
One chcą, one tam, dusza już wie, czego potrzebuje, ich dusza, skoro trafiła akurat na ten kurs.
Mhm.
I ja też już wiem, co on może dać i teraz jak im to przekazać, jak im to powiedzieć, bo to nie jest taki po prostu kursik o zdrowiu, tylko to jest naprawdę zmiana, która zostaje przez to, że jest długofalowa, rozłożona w czasie, w różnych wahnięciach w górę i w dół, w różnych miesiącach, to to zwiększa szansę na to, że ona będzie zmianą trwałą, która się później może rozwinąć w coś jeszcze nowego w kolejnym roku.
Mhm. Tak. Tak. Mhm. Dokładnie, dokładnie tak jest i, i myślę, że y, na przykład ja w ogóle się nie spodziewałam, że, że to przyniesie taki efekt i że, że po prostu po, po tym roku będę, będę w ogóle w innym miejscu, tak, i, i w innym miejscu ze sobą, ze sobą i to, że tyle rzeczy pod, jakby dzięki temu kursowi też mi się otworzyło, tak, że jeżeli odpuścisz, będzie ci lżej, jeżeli coś nie idzie, to puść to, może wróci, zobaczysz, będzie, będzie, jak ma wrócić, to wróci.
Mhm. Tak.
I rzeczywiście też, też, też inaczej właśnie, inne podejście w ogóle i do, i do siebie, i do innych. No i tak jak mówię, no, zaczęło się od picia wody, śniadań, obiadów i kolacji, a skończyło się na otwarciu serca, tak jak mówiłaś, że ten rok dwa tysiące dwudziesty rokiem serca, więc u mnie to po prostu się zgrało idealnie i, myśl, i, i, i jestem przekonana, że, że dzięki temu, temu kursowi to właśnie to, mo-, to, tam, to moje otwarte serce będzie w stanie naprawdę, naprawdę przyjąć, przyjąć i być gotowe na to, co, co, co świat dla niego przygotował.
Mm.
I na pewno bardziej gotowe niż rok temu, bo rok temu to, to w ogóle było, było, byłam na innym, <laughs> na innym etapie w ogóle.
Mm. Jasne. Na innym etapie. Doskonale to rozumiem. Cieszę się bardzo, że też tak pięknie o tym mówisz, bo ta opowieść będzie rezonować z klientkami. Jestem tego pewna, bo to są takie historie, które ja często słyszę. Wiadomo, część osób ma ten dar takiego płynnego wyrażenia tego słowami, inni mówią to w jakiś bardziej chaotyczny sposób, trochę może bardziej tak skromnie też, jeśli chodzi o te różne środki wyrazu, ale to w środku jest to samo, to właśnie pragnienie, żeby było spokojniej, obficiej, żeby było luźniej, żeby było więcej miłości, żeby był przepływ.
Tak. Tak.
I czasem trzeba trochę przejść, żeby do tego stanu dojść. Na zakończenie chciałabym Cię zapytać jeszcze o to, o co pytam każdą z dziewczyn, z których roz-, z którymi rozmawiałam.
Mhm.
Jeśli ktoś nas teraz słucha i zastanawia się, jest w tym momencie, w którym Ty byłaś rok temu, do ostatniej chwili czeka, wejść, nie wejść, z mężem <laughs> rozmawia, pisze w dzienniku.
Mhm.
Co Ty byś powiedziała tej osobie po drugiej stronie, Ty ze swojego doświadczenia, tak jak kobieta kobiecie, od serca?
Jeżeli, jeżeli się zastanawia nad, nad wzięciem udziału w tym kursie, tak, to bym powiedziała.
Mhm.
Myślę, że wątpliwości, wątpliwości są uzasadnione, bo to jest jednak długi okres czasu i rzeczywiście można, można, można sobie pomyśleć, co, co się wtedy będzie działo i jak długo to, jak długo można być w kursie. Z mojego doświadczenia i jako osoba, która przeszła to, ten kurs, no bardzo polecam, bardzo polecam, żeby, żeby ten, żeby ten kurs po prostu przejść, bo to nie jest tylko to, że nauczysz się pić wodę, że nauczysz się jeść śniadania, nauczysz się jeść obiady i kolacje w odpowiednim, w odpowiednim momencie, że nauczysz się jak, w, jaki, w jakim momencie iść spać i, i kiedy ten sen jest najbardziej, najbardziej efektywny. Ale co najważniejsze, to dzięki temu kursowi ja, ja nie tylko, nie tylko nauczyłam się rzeczywiście tego, co mojemu ciału służy, ale okazało się, że również, to było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, dałam, dał mi ten kurs to, co służy mojej duszy, mojemu sercu i co uspokaja mój umysł, co jakby pozwala patrzeć bardziej uważnie na, na to, co mnie otacza, pozwala na to, żeby budować dobre, zdrowe relacje z innymi, z bliskimi, z dalszymi i również sprawia, że to, co się dzieje wokół mnie, zaczęło się dziać tak, jak, jak, zaczyna się dziać tak, że mi to służy, o tak chciałam powiedzieć. Więc jeżeli chodzi o ten kurs, to on jest, to on był dla mnie i jest, jest nadal czymś, co sprawiło, że nagle podziało się u mnie coś takiego, że ja patrzę, widzę i co mi służy i co wybieram, co jest dla mnie najlepsze. I myślę, że chyba każdy dąży do tego, żeby w którymś momencie życia, oczywiście w którym jest na to gotowy, nagle mówi, chcę teraz tego, co będzie mi służyło, chcę się pozbyć tego, co mi nie służy, chcę to po prostu za to podziękować, odpiąć ten wagonik i pójść za tym, co mi służy.
Mhm. Mhm.
A ten kurs, Rok z Ajurwedą, jest czymś doskonałym, doskonałą drogą do tego, żeby, żeby na końcu powiedzieć, tak, jestem gotowy na to, żeby się otworzyć na to, co mi służy i to przyjąć.
Mhm. Amen.
Amen.
<laughs> Pięknie powiedziane.
<laughs>
Odpinamy wagonik, żegnamy stary rok i stare nawyki i otwieramy się na dwa tysiące dwudziesty rok serca.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo serdecznie, Monika, i dziękuję za piękną rozmowę. Myślę, że t-, taka rozmowa, która właśnie pokazuje bardzo ładnie, jak, jaka droga czasem jest długa, no nie?
Tak,
Od głowy do serca. I jaka ta droga, jak, jak, jaka ona jest satysfakcjonująca, o ile pełniej można żyć, jeśli się zintegruje te trzy aspekty, które są w każdym z nas.
dokładnie, dokładnie.
Dzięki, wszystkiego dobrego dla Ciebie.
Dziękuję również, Marysiu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję.